Cześć! Dziś mam dla Was zachętę turystyczną z okolic Skarżyska Kamienna. Są tam piękne lasy, łąki, między łąkami wije się rzeka, jest szlak turystyczny jeden, można się przejść, zrelaksować. Ta zachęta turystyczna należy do działu turystyki naukowej. A dlaczego relaksacyjne miejsce należy do działu turystyki naukowej? Naukowej? Otóż dlatego, że na tych terenach znaleziono jedno z najważniejszych miejsc dotyczących paleolitu. Jest ono tak ważne, że może zmienić powszechny pogląd na paleolit. Miejscem tym była kopalnia hematytu, z którego wyrabiano ochrę. Obok tego, obok tej kopalni była górnicza wioska. Jeszcze dalej, nie obok, coś, co główny badacz Rydna nazwał protomiastem. I jeszcze dalej, też niedaleko, Grzybowa Góra i na niej był zakład przetwórstwa krzemienia. Rzeczy nieprawdopodobne, niewiarygodne, kto by się ich spodziewał w paleolicie. Zresztą nadmienię przy okazji, że to są czasy mniej więcej dziesięć tysięcy przed Chrystusem, czyli czasy Göbekli Tepe. Badania Rydna na, na zaczęto jeszcze w latach dwudziestych. Wcześniej też o nim wspominano, ale w latach dwudziestych w okolicy Skarżyska Kamienna małżeństwo Anna i Ludwik Sawiccy prowadzili badania. Otóż, chodząc po terenie, na powierzchni znajdowali oni kawałki hematytu, znajdowali oni narzędzia krzemienne i jakieś kawałki żaren do rozciera-, rozcierania hematytu na okrę, na ochrę. Bardzo się tym zainteresowali, przyjeżdżali na kolejne sezony badań. Nie wkopywali się w głąb, głąb, ale z, wierzch-, z powierzchni zbierali artefakty. Po jednym z sezonów, jak wspomina gospodyni, u której nocowali, taki konie wywiozły cały wagon artefaktów. Powstało trochę prac naukowych, a raczej takich zbiorowych. Niestety w czasie wojny wszystko to zaginęło, dokładnie w czasie Powstania Warszawskiego. Kolejnym badaczem Rydna był profesor Stefan Krukowski. On badał Rydno w latach trzydziestych, a później po wojnie czterdziestych, gdzieś aż do pięćdziesiątych. I jego, wyniki jego prac też nie zachowały się w zbyt dużych ilościach, artefakty też. Opublikował on jeden artykuł w sześćdziesiątym pierwszym roku i oraz również powstały prace zbiorowe z jego udziałem. Schedę po profesorze Krukowskim objął profesor Romuald Schild, znany nam już z badania Zwolenia, stanowiska, stanowiska Neandertalczyka w Zwoleniu.
Więc artefaktów za wiele się nie zachowało. Miejsce dodatkowo zostało zniszczone długoletnią eksploatacją piasku. Ale pomimo tego znaleziono tutaj ponad czterysta domostw z tego właśnie najświetniejszego czasu na tak małym terenie. Niedaleko uroczego zakątka Starego Młyna profesor Romuald Schild znalazł ślady po trzech domach widniejące na planie łuku. Odległości między tymi domami wynoszą trzydzieści pięć i trzydzieści sześć metrów. Taki układ, zauważa profesor, nie był warunkowany układem terenowym. Domy te postawiono zgodnie z pomysłem na zabudowę. I biorąc pod uwagę rzeczywiste zniszczenie wydobyciem piasku tego zabytkowego miejsca, no to mogło być tych domów więcej. Mogły, mogły one tworzyć jakiś układ wiejsko-urbanistyczny. Zresztą tą część Rydna profesor Stefan Krukowski uważał za wielkie centrum gospodarcze, które gromadziło ludzi z, nawet z bardzo, z bardzo dalekich rejonów, takich jak Pieniny, Słowacja, a nawet Tokaj na obecnych Węgrzech. Biorąc pod uwagę niszczącą działalność wojny, a także eksploatacji piasku na tym terenie, możemy jedynie mu uwierzyć, tak samo jak jego następcy, profesorowi Romualdowi Schildowi. Dzisiaj mamy trzydzieści stopni, nawet ponad Celsjusza. W okolicznym stawie ludzie się kąpią, bawią się, warczą jakimiś maszynami jeżdżącymi. A ja idę rozejrzeć się po okolicy.
Jesteśmy kilkaset metrów na zachód od kopalni hematytu. Na stanowisku, w miejscu, które być może nazywa się Grzybową Górą. Nie śmieciową, grzybową. I co to za miejsce?
O właśnie, widzę, o, krzemień czekoladowy.
Czekoladowy.
Właśnie Grzybowa Góra jest miejscem, w którym były pracownie krzemieniarskie. Były to typowo zakłady produkcyjne, w których według Krukowskiego, ale powtarza to po nim jego wychowanek, już obecnie emerytowany profesor Romuald Schild, ten profesor, który robił pracę w Zwoleniu i opisał Zwoleń.
Według Krukowskiego. Mhm. Okej.
Więc <laughs> dla mnie to nie, nie, brzmi rozsądnie wszystko razem.
Brzmi rozsądnie.
Chociaż niewiarygodnie, jak na naszą wiedzę o paleolicie. W każdym razie na Grzybowej Górze były zakłady produkcyjne, które buły krzemienne przetwarzały na takie poręczne odłupki do wyrobu narzędzi.
No, to już jest mały fragment od łupka poręcznego.
To nie jest mały fragment, ale od dziesięć tysięcy przed Chrystusem to, o, to, to kawał czasu. Nawet teraz już dwanaście tysięcy lat minęło, to chociaż całkiem wygląda na świeży.
Hmm.
No. Kto wie, kto wie. W każdym razie na Grzybowej Górze odkryto jamy zasobowe. Sam profesor Krukowski odkrył ich osiem, z tym jedną podwójną, wypełnionych bułami krzemienia. I znaleziono tutaj sporo takich obdłubków, poręcznych, wygodnych, jakiś taki typowy surowiec narzędziowy. Według profesora Krukowskiego można było sobie spokojnie tutaj przybyć, dogadać się z grupą na miejscu i zakupić, wymienić, czyli wszystko to ja określam ogólnie mianem handlu paleolitycznego, no, czy, no bo niewiele się to różni, wymiana na coś od, albo wymiana na pieniądze i potem pieniądze wymieniane na tą kolejną rzecz.
Paleolitycznego. Poza wszystkim innym jest to bardzo ładne miejsce, oprócz tego, że z racji zaludnienia bywa trochę zaśmiecone.
No, obok jeziorko, w upał można się kąpać,
Znaczy, nie można się kąpać,
nie można się kąpać,
więc się wszyscy kąpią.
więc jest zakaz.
W każdym razie natrafiliśmy na ślady po obozowisku. Może nie bardzo starym, ale zawsze to obozowisko.
Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się...
Ma ślady uczty.
Krzemień w naturze występuje w takiej postaci, takich buł krzemiennych, a wstępna obróbka mogła polegać na zdarciu tej skórki i pokazaniu, co jest wewnątrz, jakiej jest jakości. Dziękuję za oglądanie i zapraszam niebawem na część drugą.